I tak wygląda moja wieś. Rano. Niedawno słońce wstało, domki, ptaki, drzewa. Jesteśmy w takiej niecce, takiej dolince. No, ktoś tam gdzieś na komarku pojechał. Takie domki. To jest widok z mojego tarasu. Właśnie idę sobie jakieś śniadanko uszykować. Pozdrowienia ze środkowej Indonezji. Z wsi Wongor. Do zobaczenia. Tak wygląda moje śniadanko. Indonezyjskie specjały. Kurczak na parze, brokuły, ziemniaczki.
Kurczak.
I to są takie
Coconut pancake.
fajne naleśniki.
Coconut and rice flour pancake.
No, fajne takie naleśniczki z mąką ryżową. I tutaj crispy, chrupki różnego rodzaju. Mamy banany, tu mamy z soją, tam są kraby, chrupki z krabów. Tutaj jest ryż. Dobra, podjadam sobie. Witam was serdecznie, mam dla was taką ciekawostkę. To się nazywa Bakpia Patok. To są takie ciasteczka. Bardzo popularne w Jogjakarcie właśnie. I one są zrobione z... To jest normalne ciasto z mąki. Takie słonawe. A w środku nadziewane są... Mamy jeszcze na tej wam pokażę. Też są. A w środku nadziewane są fasolą czarną, zmieloną z cukrem. To wygląda tak. W środku jest czarna fasola zmielona z dodatkiem cukru. Jakoś dziwnie nie dodają specjalnych. To jest podobne, tylko że w środku ma białą fasolę. Białą fasolę zrobioną tak samo jak ta czarna. Jak ta czarna fasola. Cukier, fasola, mąka i woda. Bardzo prosty.
Powiem wam, czy to jest pożywne, bo po trzech takich już masz dosyć. Dosyć jedzenia. No to tego wykończę. To taka ciekawostka, chciałem wam pokazać. Jak będziecie w Yogyakarcie, to sobie możecie poszukać, tam jest pełno tego. Na kilogramy można kupić. Są różne są. Nadzienia są też różne. Znaczy to jest wszystko z fasoli, ale różne typy odmiany fasoli można. Pozdrawiam, do zobaczenia i smacznego. Witam Was serdecznie. Właśnie nazbieraliśmy ziół, takich różnych. Oczywiście z wiedzą fachowca, bo ja na tych ziołach się nie znam. <laughs> To są indonezyjskie zioła. Te zioła są stosowane. Przeważnie oni O, krowa się odzywa. Moja sąsiadka ma krowę. Ten miks tych ziół stosowany jest na problemy z flakami, z żołądkiem, bo niestety oni jedząc to jedzenie z deep fryerów na głębokim tłuszczu wszystko smażone wbrew wszelkiemu, te chili i te inne zioła pomagają im to strawić. No niestety. O.
Ora apa-apa ning.
O, jeszcze dostaliśmy nowe zioło. To jest to, co zamyka, nie wiem, jak to się nazywa, jak później sobie będę sprawdzał, jak to się nazywa.
Lah aku direwanti, Pak.
O, i tam jeszcze jest
Ora kanggo iki, ora kanggo.
Kanggo.
Galangal.
No.
No, turmeric. No i tu jeszcze mamy świeży turmeric wykopany. To zaczynamy tak. Tu powiemy wam po indonezyjsku. To wiemy, że to jest turmeric, tak? Turmeric?
Yes.
You know this one?
Tamarind leaf.
Tamarind leaf. Jak to pachnie?
It's sour.
Pachnie jak roślinka. What's this one? To ma takie mięsiste po te liście jak pokrzywa nasza. Nasza pokrzywa. Tu ma takiego kwiateczka. Kwiatuszka takiego zawiązuje. You don't know what is it?
It's a wildflowers. I forgot the name.
Okay.
Tetelan or something.
Tetela?
Tetelan.
Tetelan.
Maybe. <laughs>
Maybe tetelan. <laughs> Okay. Maybe his name is maybe tetelan. Okay. What's this one?
I don't know.
She don't know. Ale to jest jakieś zioło, bo to z tata przyniósł. Tata jego się zna na zioła.
And this one?
That one, I think it's same like this one. See?
Huh? It's the same?
Yeah, it's same like this one. Uh-huh. But we don't need to use a lot of it. Just a little bit.
And that one? The small one?
Semanggi leaf.
Semanggi leaf.
Iki mah apa Pak jenenge?
Kita
Oke.
tetel.
Semanggi leaf.
Oh, tetel. This one is tetel.
Warna putih iki.
This one is a tetel.
Tetel. Nek iki Pak.
Yeah? This one is tetel.
Iki gedhong anu, apa kae? Yang lali aku. Tung belut.
Cung belut.
Tumblr.
Guava leaf.
How?
Guava leaf.
Gua. Guava leaf. Zapach. Taki lekko cytrynkowaty ma.
Sintrong.
Citron. Zapach.
Nah iki Pak.
Taki
Sigar jalak.
ostro zielny taki zapach ma.
Warna
Aku sik ora ngerti jenenge cuma le. Sigar jalak.
Sigar jalak, sembukan, sintrong iki.
Sikar. Sikar.
Iya, oke iki.
And this one?
Iki Ponco Sudo.
Ponco Sudo.
Pek iki.
Poncosuto.
Iki warna kae.
Iki senggunggu,
Senggunggu.
Sunggung.
sembukan,
Sembuan.
Kutu.
kutu,
Kutu.
Kutu.
wedusan,
Motusan?
wedusan, it's good.
No, to jest najlepsza roślinka z tych wszystkich, ona śmierdzi jak koza.
Iki apa Pak?
And the big one?
Cukilan.
Cukilan.
Tukilan.
Cukilan.
Cukilan. Okej.
Cukilan.
Ada dukut jarum tadi. This one is dukut jarum.
Tuku jarem. Pokoknya kene deh.
Okay.
Ora.
No, tu mamy po indonezyjsku wszystkie nazwy.
Tuku jarem ki semanggi ki asem.
No i teraz trzeba je umyć, wypłukać, rozgnieść w moździerzu i wypić sok.
Jamu kuwi diangkat
Taka jest procedura. Popijać sobie ten sok, można rozpuścić go w wodzie. No, także zaczynam przygodę z ziołami w Indonezji. Zobaczymy, jak mi to pójdzie. Na razie tyle, dzięki. Tutaj przygotowuję właśnie. Płuczemy zioła, bieramy. Turmeric, ale pachnie jak orężada.
No, normalnie parę plasterków świeżego turmeryku można normalnie wrzucić sobie do tego. Do szklanki z herbatą, z iced tea. Herbata z lodem i do tego trochę turmeryka. Coś niesamowitego. I sok z limonki. Bardzo dobre. No i będzie, jak coś zrobimy, to zrobimy taki sok, zobaczymy, jaki będzie smak. No, teraz mamy zioła już zrobione. Mamy je umyte, przebrane, czyste. Zrobimy tak. Tu moździerza. Potrzebujemy sok z tych ziół. Damy świeży turmeryk. Nie wiem, zapomniałem, jak się w polskim języku turmeryk nazywa. Ciężko się to kroi. Damy świeży turmeryk. Pamiętajcie, żeby zioła nie dotykać plastiku, żadnych, jak jest plastiku, nie przytrzymywać ich w plastikach, w przewiewnych woreczkach papierowych, albo nie używać metalu. Do tego będziemy używali takiej pały i takiego moździerza. Tutaj na tym w Indonezji takie urządzenia są używane często. Mam zrobiony filmik z udziałem zrobienia puddingu ryżowego. No i teraz będziemy starali się wydobyć sok. Nie wiem, czy ja to dobrze robię. Próbuję rozbić najpierw te trochę.
Cepat.
<laughs> Traditional. <clears throat>
It's okay.
Udah kabeh.
Uh-uh. Add some more.
Dodajemy resztę.
Cukup Mbak Mas.
Wait.
You need to add some water, baby?
Later. After you done smashing.
Dobra. Damy resztę.
Dużo turmeriku nie daję, bo turmerik strasznie świeży turmerik przeczyszcza. Czyli jak użyjecie dużo, jak zjecie sok, wypijecie sok ze świeżego turmeriku, to przeczyści was masakrycznie. Może nie musi, ale przeważnie tak. Przeważnie przeczyści. Dawkowanie łyczek takiego turmeriku świeżego albo zjedzenie nawet świeżego takiego plasterka dziennie wystarcza w zupełności na zapotrzebowanie, jak ktoś już tak bardzo chce wziąć ten turmeryk. No, my robimy takie zioła na flaki. Mają nam pomóc strawić tłuszcz. Szczególnie ten tłuszcz, co jest na głębokim tłuszczu, to jest smażone, ja to daję. Smell is like very fresh smell now. Fresh turmeric and fresh, fresh herbs. Bardzo zapach jest bardzo fajny, takie świeże zioła prosto z łąki. Dobra, porobiło, zmieliło. Teraz będziemy musieli to z wodą wymieszać, żeby wyciągnąć te soki. No jest już zbite. I teraz trzeba wymieszać z wodą. Okay, it's done.
It's done.
Yes.
Add some.
Wymieszamy z wodą.
Mom said to add some water and little bit salt.
Dobra, teraz polecenie jest takie, żeby dodać wody mineralnej ze szczyptą soli. Idę po wodę mineralną i szczyptę soli. Off. No, sól już dodaliśmy. Sól, szczypta soli morskiej albo kamiennej. I do tego dodajemy szklankę ciepłej wody, nie gorącej, bo gorąca woda zabije wszystko, co jest tutaj. A tutaj wymiksujemy to jeszcze z tą wodą. Jaki zapach. Maybe one more.
No, it's enough.
Robimy jedną szklankę, to będzie koncentrat taki. Tylko że szkoda, że nie ma plastikowego sitka. Pamiętajcie, żeby do ziół używać <clears throat> plastikowych sitek i łyżeczek, może drewnianych łyżeczek, żeby nie używać metalowych, bo niektóre zioła niestety z metalami reagują i W szczególności nie używać srebrnych. Dobra, teraz będziemy przecierali to przez to metalowe sitko. No ja mam metalowe akurat, no tak wyszło. Wygląda to tak.
It's like pesto.
No, wygląda to jak pesto. Dobra, jak przetrę, to Wam pokażę, jak wygląda sok. Może trzeba będzie go rozcieńczyć, będzie za ostry. No.
Mm-hmm.
Soczki są zrobione. Wyglądają one tak. Ja jeszcze do tego dodam oliwy z oliwek, tylko dla siebie, bo do you want some olive oil?
No. I will try later.
Oni nie chcą. Nie, oni nie chcą. A ja dodam sobie jeszcze trochę oliwy z oliwek, żeby te witaminy, nie dużo, parę kropel, żeby rozpuścić jeszcze witaminy, które mogą być rozpuszczalne w oleju. W tych. No ja niestety mam metalowe łyżki. Podzielę się z wami smakiem. Jaki smak? Słony, słodki. Słony, słodki, taki bardzo roślinny. Taki pokrzywowo. Może jakbym jeszcze dodał cytryny trochę do tego, to by zmienił. Ale to tak jakby pokrzywa była. Jak sok z pokrzywy smakuje. Ale dobre. No, i takiego zdrowego soczka się napiłem. Dzięki, pozdrawiam Was serdecznie. Do zobaczenia w nowym filmiku.